Cześć, z tej strony Monika, zapraszam Was serdecznie na przegląd Mohito. Dziś będzie kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Zacznijmy od tego, że moje wymiary oraz linki do wszystkich ubrań jak zawsze znajdziecie w opisie. Zaczynam od przepięknej białej sukienki w rozmiarze trzydzieści osiem, rozmiarze jak dla mnie idealnym. Spójrzcie, jest dosyć mocno zabudowana u góry. Tutaj ma też takie poszerzające ramiona rękawy, natomiast jest ładnie dopasowana w talii i znów rozszerzana u dołu, co mi się bardzo podoba, bo tworzy figurę klepsydry, nawet u osób, które tej figury nie posiadają. Dodatkowo ma takie ala kieszenie, ale one nie są prawdziwe. Trochę tu odstaję, dlatego że nie jestem się w stanie dopiąć do końca. Tak się prezentują ramiona, także tutaj w ramionach szew przebiega w odpowiednim miejscu i tak się prezentuje z tyłu. Tu jest zapinana na suwak. Ja byłam ją w stanie bez problemu założyć przez dół. Także dla mnie idealne rozwiązanie. Ta sukienka bardzo mi się podoba, tylko się zastanawiam, czy akurat kolor biały jest taki dla mnie idealny. Była chyba jeszcze czarna, ale ja bym chciała <laughs> różową albo zieloną. Także nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy jej sobie nie zostawić. Materiał jest grubszy, jakoś widzę, że nie przebija, jeżeli chodzi o bieliznę cielistą. Natomiast myślę, że z inną będzie, bo pomimo tego, że jest taki nieco grubszy, to gdzieś tam nie jest jakiś bardzo mocno zbity. Także materiał fajny, no ładnie to wygląda i jest troszeczkę elastyczna, troszeczkę się tylko poddaje. Także ona nie będzie jakoś bardzo się rozciągać. No jak to w mohito bywa, ma wspaniałą długość przed kolano, nie za krótka, nie za długa, dla mnie idealna. Kolejna sukienka, taka bardziej w stylu retro, zarówno ta, jak i ta poprzednia, mam wrażenie. Nie wiem, lata siedemdziesiąte, Dzieci kwiaty, taka, nie wiem, jakoś tak mi się kojarzy, kurczę, pomimo tego, że jest tylko czarno-biała. Pamiętacie serial Scooby-Doo? No to powiedzmy coś, ten klimat, zarówno tamta poprzednia, jak i ta. Moda wraca. Rozmiar trzydzieści osiem jest rozmiarem odpowiednim. Lamówką białą są wykończone wszelkie brzegi. Tutaj ta lamówka przebiega przez środek. Dodatkowo są atrapy kieszeni, to nie są prawdziwe kieszenie. Z tyłu zapinana jest na suwak, standardowo się nie dopięłam, ale układa się odpowiednio. Ma taliowanie tak jak i poprzednia, tylko jak widzicie już tej objętości jest troszeczkę mniej. Tutaj już nie schodzi tak bardzo do trójkąta, co by się troszeczkę bardziej podobało w tamtej. Materiał jest bardzo przyjemny, grubszy, nie przebija w ogóle, także myślę, że też fajnie się sprawdzi jesienią i zimą jako taka sukienka wierzchnia, na przykład na jakiś golfik czy na jakąś bluzkę. Widzicie, ona praktycznie nie ma dekoltu, także spokojnie będzie można dowolną bluzkę ukryć pod spodem, czy jakąś koszulę. Myślę, że tutaj wejdzie, bo Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest idealny, czyli pozostawia troszeczkę luzu, więc coś by tutaj jeszcze pod spód się zmieściło. Jeżeli chodzi o długość, to sięga przed kolanko, także myślę, że też fajnie, jeżeli chodzi o pracę, tak do pracy będzie idealna, bo nie jest za krótka, a jednocześnie, no nie wiem, ja mam takie wrażenie, że te wszystkie spódnice w punkt w kolano albo tak wiecie, tuż za, bardzo postarzają. Natomiast jeżeli sięga przed kolano, jednak pokazuje całe kolano, no to ta noga się wydaje dłuższa, no i osoba, która nosi taką spódnicę, też wydaje się nieco młodsza. A teraz coś zdecydowanie niebiurowego. Sukienka jak dla mnie na wakacje albo na jakąś randkę, na jakiś spacer, coś w tym stylu. Mam rozmiar trzydzieści osiem na sobie i jest to rozmiar odpowiedni, ale znowu się kurczę, wiecie co? Nie byłam w stanie za bardzo dopiąć, także tutaj ktoś musiałby mi po prostu tylko ją dopiąć. Można ją nosić jako hiszpankę i chyba tylko, chociaż no tak też by się dało. Teraz tutaj porównajmy sobie jedną i drugą opcję. Mi się zdecydowanie ta część podoba bardziej niż ta, także zróbmy w ten sposób. Ładnie dopasowana w talii, tak jak ja lubię, myślę, że Was to nie zaskoczy. Sięga przed kolanko, myślę, że też świetnie się sprawdzi jako kreacja weselna albo na jakieś urodziny, czy na wyjście z koleżankami. Także myślę, że będzie się super prezentować. Miałam od Was prośbę o nagranie jakiegoś odcinka, jak się ubrać na spotkanie klasowe, także będę na pewno to organizować, tylko wiecie, upały teraz są tak straszne i zazwyczaj takie spotkania też się odbywają na jesieni albo wiosną, także wtedy na pewno taki film się u mnie też pojawi. Sukienka nie ma żadnej podszewki i to jest fajne, bo to jest typowo letnia sukienka. Jeżeli chodzi o materiał, nigdzie nie przebija, jest bardzo przyjemny, wygląda bardzo porządnie, podoba mi się ta falbana, także sukienka jak dla mnie na wielki plus. Kolejna sukienka, mam na sobie rozmiar trzydzieści osiem, który nie do końca jest odpowiedni, już Wam powiem, o co chodzi. Sukienka nie ma ramionczek, a raczej ma ramionczka, są tutaj, <laughs> także można je sobie przyczepić. Natomiast kiedy ściągnęłam biustonosz, żeby ją założyć, to mam jednak za mało objętości w biuście. Także musiałabym ją nałożyć na taki bez ramionczek biustonosz i myślę, żebym się dopięła, bo mam luz. A jeżeli macie podobne gabaryty do moich, a koniecznie chcecie nosić bez biustonosza, no to tutaj trzeba byłoby jednak te ramionczka dołożyć, bo ja mam wrażenie, że to naprawdę się trzyma tylko na słowo honoru. Spójrzcie, jak ładnie dopasowana w talii. Tutaj znów kształt litery A. Takie nieprawdziwe kieszonki, bardzo ładnie to wygląda. Mi się bardzo podoba ta sukienka, także jest szansa, że ze mną zostanie, bo skład też ma dobry. Zapinana z tyłu na suwak.
Wybaczcie, ale muszę, <laughs> muszę chyba tak. Bardzo ładna długość i ja widziałam tego typu sukienki stylizowane na właśnie sposób już jesienny, czyli z golfami na przykład, albo z jakimiś takimi bluzkami, z żabotami i bardzo ładnie to wyglądało. Traktowana była sukienka może bardziej nawet jako kamizelka. Niektóre dziewczyny zakładały tak jak do niej na przykład takie czarne, szerokie spodnie z szeroką nogawką, że tu się naprawdę dużo działo. Także można, myślę, że z taką bazą zrobić naprawdę dużo. Można ją nosić solo, można też używać jako właśnie kamizelki. Materiał nie przebija, jest nieco grubszy, jest też złożony na wysokości biustu podwójnie. Dodatkowo macie tutaj silikonowe zabezpieczenie, które działałoby jakby dotykało mojej skóry, ale w tym momencie nie dotyka. Także sukienka jest bardzo ładna i jak dla mnie do przemyślenia. Kolejna sukienka, tym razem coś bardziej drapieżnego. Centki pojawiają się teraz w wielu markach, także wracają do łask. Ciekawa jestem, czy zostaną w jesiennej kolekcji również. Także dziewczyny, jak macie coś centkowanego, no to będzie to czas najwyższy, żeby wyciągać z szafy. Sukienka wykonana jest bodajże w stu procentach z wiskozy, mam rozmiar trzydzieści osiem, rozmiar odpowiedni. Ma regulowane ramionczka. Tutaj na biuście jest podwójnie złożona, ja w tym momencie nie mam biustonosza. Tutaj jest ładnie dopasowana w, tel, w talii, jest zakładana i z tyłu macie tak, wiązanie na plecach, już Wam to pokazuję, tu jest wiązanie i dodatkowo jest zapinana na suwak. Także to zakładanie jest jak dla mnie średnio komfortowe. Tak się prezentuje w całości, jak widzicie z tyłu maxi, a z przodu tutaj takie założenie. O, w ten sposób wygląda, także jest trochę przewiewu. Materiał jest bardzo fajny, dobra gramatura, także jest dosyć ciężki, zbity, wygląda bardzo porządnie. Cała sukienka wygląda bardzo ładnie, nie ma kieszeni, tak jak mówię, no nie ma podszewki, nie licząc tego, że jest podwójnie złożona na wysokości biustu. Kolejna dziś biała sukienka, mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni. Wykonana jest z takiej grubszej dzianiny, ale niezwykle przyjemnej dla skóry, także jak dla mnie to jest ewidentnie jesień, zima, na pewno nie lato. Te guziczki nie są rozpinane, także nic się tutaj nie rozepnie. Spójrzcie, jaki ciekawy kołnierzyk, wykończony tutaj czarną lamówką i rękawek też jest wykończony czarną lamówką, natomiast u dołu już nie ma tej lamówki, no i dobrze, bo jednak w tym momencie przecięta by była moja sylwetka tuż nad kolanem, co by mnie niestety nieco skracało. Ładnie jest dopasowana, ładnie leży, nie ma żadnej podszewki, ale też ten materiał jest na tyle gruby, że zupełnie jej nie potrzebuje. Jeżeli chodzi o przebijanie, to tutaj bielizna cielista nigdzie nie przebija, ale myślę, że żadna nie będzie przebijać, bo to jest taki, wiecie, materiał sweterkowy, także dosyć gruby, ale wygląda też bardzo porządnie, także jakościowo odbiór na wielki plus.
Przyszedł czas i na powód, dla którego powstało to zamówienie, a jest to konkretnie ta przepiękna fioletowa bluzka. Mam ją w rozmiarze M i wykonana jest ku mojemu zaskoczeniu z takiej dzianinki jak ta sukienka, czyli takiej już grubszej, sweterkowej. Ja liczyłam na coś cieńszego, na bardziej taką letnią, powiedzmy, propozycję, natomiast przy tych upałach trzydziestoparostopniowych to jest to jednak nieco za gruby materiał, jak dla mnie do dwudziestu pięciu stopni w porządku, natomiast bardzo mi się podoba, także będę ją rozważać. Mam na sobie rozmiar M, jak widzicie jest taki o. Powiedzmy, że ok, chociaż trzydzieści sześć bym zobaczyła, dlatego że tutaj w ramionach jeszcze bym nie puścił, a tutaj byłaby bardziej dopasowana, może lepiej się by układała właśnie w kasana, w coś, no zależy co kto lubi. Popatrzcie, jaki ładny dekolt, pięknie wykrojony, do tego rękawki, które nieco poszerzają górną część sylwetki, co ja akurat lubię, także jak dla mnie w porządku. Tak się prezentuje z tyłu, zaraz Wam pokażę jak z długością. Założone mam do tego shorty. Shorty są w rozmiarze trzydzieści osiem, nie trzydzieści osiem, tylko trzydzieści sześć. Jest to rozmiar odpowiedni, układają się odpowiednio, mają dosyć szeroką nogawkę, ale dzięki temu też dobrze wentylują, że tak powiem. Materiał jest cienki, ale widzę, że przy bieliźnie cielistej nie przebija. I z tyłu tutaj to nie jest ogon, tylko to jest pasek, a w zasadzie rzemyk. Ja tego rzemyka już nawet nie wyciągałam, bo na pewno bym go z tymi shortami nie nosiła, nie martwiłabym się w jakieś plątanie rzemyków, zależy co kto lubi. Jak wiecie, ja w takich manualnych pracach jak zapinanie, rozpinanie guzików, rzemyków, wiązań i tak dalej, to nie jest dla mnie. Dlatego nawet go nie wyciągałam. Spodenki mają kieszenie, są zapinane na dwie szlufki, guzik i zamek, także w porządku, nawet nic nie musiałybyście mieć. Natomiast są szlufki, które jak zawsze mnie kuszą do tego, żeby jednak skorzystać z jakiegoś paseczka. I już Wam pokazuję jeszcze, jak ta bluzka, jak widzicie, jest dosyć długa, także będzie w porządku, jeżeli chodzi o jakieś spodnie, spodenki, spódnice, które macie powiedzmy z regularnym stanem, czy tam nieco niższym. Zamówiłam jeszcze jedną koszulkę o bardzo podobnym kroju. Ta już jest wykonana z takiego materiału jak t-shirt, tylko że grubszego, także bardzo fajnej jakości jest ten materiał. Na wielki plus to jest kolor błękitny, ale taki bardzo rozbielony, także bardzo jasny, już taki w zasadzie pastelowy, kolor niebieski. Spójrzcie, jaki ładny dekolt i ponownie to poszerzenie w ramionach, z tym, że tak jak przyglądam się sobie dłużej, to nie jestem pewna, czy dla mojej sylwetki jest to odpowiedni krój. Tak jak na początku mi się podobał, tak teraz troszeczkę mniej. I ta w rozmiarze M jest już nieco bardziej dopasowana, także to dopasowanie rozmiaru bardziej mi się podoba. Tak się prezentuje z tyłu, ona tutaj nie ma dekoltu, ale to dobrze, bo dzięki temu dekolt z przodu się nie będzie rozchodził.
Także jak dla mnie na wielki plus, kolor wspaniały do opalenizny, a czy ze mną zostanie, no to jeszcze się zastanowię. Zamówiłam również wiskozową koszulę. Ja wiskozowych koszul z Mohito mam kilka w szafie, one mi się dobrze sprawdzają. Wykonana jest z miękkiej, naprawdę przyjemnej w dotyku wiskozy, dosyć cienkiej, nie przebija nigdzie. Tak się prezentuje z przodu. Mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć, który jest rozmiarem odpowiednim. Spójrzcie, jaka kieszonka. Także widzę, że paski znowu się pojawiają, właśnie ozdoby w postaci kieszeni, albo na przykład prążki z jednej strony są bardziej zbite, z drugiej nieco szerzej rozstawione. Także takie kombinacje koszulowe się teraz pojawiają. Tak się prezentuje z przodu, tak się prezentuje z tyłu. Tutaj ma taką zaszewkę. Nietaliowana, jak wiecie, ja wolę taliowane, aczkolwiek materiał jest lejący i bardzo fajny, bardzo plastyczny i do dopasowanych spodni z wysoką talią będzie się świetnie taka właśnie koszula sprawdzać, albo właśnie pod spód czegoś, z tym, że szkoda ukrywać tą kieszeń. Kolejna bluzka i inne spodnie. Zacznijmy od góry. Bluzkę mam w rozmiarze M, jest to rozmiar odpowiedni. Wykonana znowu z dzianinki, tym razem takiej nieco bardziej szorstkiej i cieńszej. Także zdecydowanie letnia propozycja, przepiękny szałwiowy kolor, chociaż szałwia w moim ogrodzie ma troszeczkę inny odcień. Natomiast bardzo podobny i nad tą górą się zastanawiam, czy jej sobie nie zostawić, bo ja lubię tego typu bluzeczki. Pasują do wszystkiego, tylko zastanawiam się, czy tak do końca pasuje do koloru mojej skóry, a to już druga sprawa. Jeżeli chodzi o spodnie, aha, jeszcze wracając do góry, to ma przepiękny dekolt, wserek z przodu, dekolt taki z tyłu. Jest dobrze dopasowana, nigdzie nie odstaje, ani też nie jest zbyt opięta, sięga mniej więcej dotąd. Jeżeli chodzi o spodnie, mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć, jest to rozmiar zdecydowanie za duży, także one mi tutaj, popatrzcie, ile luzu zostawiają, trzeba byłoby wziąć jednak rozmiar trzydzieści sześć. Mają takie ciekawe podwójne szlufki, ładnie to wygląda, szlufki są tu i tutaj, także tych par szlufek jest kilka. W dodatku dostajecie taki paskorzemyk, którego ja nie umiem obsługiwać, więc zapewne się nim źle związałam. Szczerze mówiąc, ten pasek to nie moja bajka, na pewno wymieniłabym na coś innego. Jeżeli ten rozmiar miałby ze mną zostać, to musiałabym, bo czuję po prostu, jak mi opadają i mi się to po prostu nie podoba. Spodnie mają kieszenie, są wykonane z fajnego gatunkowo materiału, dosyć zbitego, także nigdzie tutaj nic nie przebija i wyglądają naprawdę dobrze, tak się prezentują z tyłu, natomiast są bardzo długie, przy metrze sześćdziesiąt wzrostu, dziewięciocentymetrowym obcasie ja jestem na zero z podłożem, nawet delikatnie wchodzą pod obcas, także zdecydowanie trzeba byłoby je skrócić.
Tak jak mówię, materiał wygląda bardzo dobrze jakościowo i mają przepiękny czerwony kolor, taki mocno nasycony. Zamówiłam jeszcze bluzkę w kolorze czerwonym. Tutaj macie połączenie tych kolorów, także to nie jest idealnie ten sam odcień, ten jest troszeczkę inny. Mam na sobie rozmiar M, jest to rozmiar odpowiedni i ona ponownie jest wykonana z elastycznej dzianinki, takiej ala swetrowej, ale cienkiej. Także też się sprawdzi fajnie na lato. Podoba mi się, jak jest wykrojona u góry, natomiast nie podoba mi się, jak są wykrojone ramiona, bo niestety, ale widać biustonosz. Także tutaj musiałabym mieć jakiś inny, może samonośny by wystarczył, żeby po prostu nie było widać tego elementu, który widać w tym momencie, co mi akurat przeszkadza. Ta koszulka też jest dosyć krótka, także idealna do wysokich stanów, tak jak już mówiłam, elastyczna, z ozdobnym biustonoszem. Może nawet się by fajnie nadała, wiecie, na wesele czy na jakieś większe wyjście do fajnej, ciekawej spódnicy, czy satynowej nawet. Myślę, że wyglądałoby to bardzo ładnie, spięte jakimś świetnym paskiem, mógłby być nawet czerwony. I tak się prezentuje z tyłu, z wysokim karczkiem. Ciekawa bluzka, aczkolwiek te wycięcia, które ukazują moją bieliznę, nie do końca mi pasują. To były wszystkie rzeczy, które zamówiłam tym razem. Napiszcie mi proszę, czy coś Wam wpadło w oko. Jak widziałyście, kilka rzeczy mi się podobało, także postaram się nic nie kupić. Zobaczymy, czy się to uda. Piszcie, jak to u Was wygląda, czy jest się Wam ciężko powstrzymać przed zakupami, czy jednak z łatwością wszystko, co mierzycie, odkładacie z powrotem. Jestem ciekawa Waszych zdań, Waszych opinii. Zapraszam Was na kolejne filmy, a dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa!